Kościół ten o stylu rodzimym, oparty o motywy różnych kościołów krakowskich, zleje się z innymi świątyniami naszego Krakowa w harmonijną całość i spodziewamy się, że swoją szlachetną prostotą wszystkim się spodoba. Wybitne dzieło architektury młodopolskiej i sztuki sakralnej XX stulecia. Monumentalna świątynia, od 1960 roku posiadająca tytuł Bazyliki Mniejszej nadany przez papieża Jana XXIII, była i jest centralnym ośrodkiem kultu Serca Bożego w Polsce. To tutaj, 3 czerwca 1921 roku, 6 dni po konsekracji świątyni, zawierzono naród polski Sercu Jezusa po odzyskaniu niepodległości. Dzieło to zawdzięczamy wielkiemu wysiłkowi artystycznemu różnych twórców. Świątynię zaprojektował Franciszek Mączyński. Stworzył on sanktuarium wczesnomodernistyczne, które jest syntezą sztuki początku XX wieku. Bazylika ta zalicza się do największych świątyń Krakowa i do czołowych dzieł architektury sakralnej tego miasta. Nie ma jednolitego stylu architektonicznego. Wypracowany przez Mączyńskiego styl łączy motywy neobizantyjskie, neoromańskie, neorenesansowe i neobarokowe, z którymi współgrają motywy secesyjne, a nawet detale zapożyczone ze sztuki ludowej. Świątynia ma 52 metry długości, a wyniosła wieża wznosi się na wysokość 68 metrów i ustępuje tylko wieży mariackiej. Fronton wieży zdobią odlane z ołowiu rzeźby Ksawerego Dunikowskiego. Symbolizują one ludzkość cierpiącą, która szuka pomocy u Bożego Serca. Trzynawowe wnętrze kościoła dźwigają granitowe filary i marmurowe kolumny, na których spoczywa pierwsze w Krakowie sklepienie z żelbetonu. Polichromia sklepień jest secesyjna, z ornamentem roślinnym i powtarzającym się stylizowanym motywem krzyża.
Posadzka z marmuru włoskiego naśladuje wzory z kościołów starochrześcijańskich. W tęczy na belce poprzecznej znajduje się wielki krzyż, a pod nim Matka Boża i umiłowany uczeń. 16 marmurowych kolumn otacza ołtarz, a na nich znajduje się architraw i wspiera się koncha, której wnętrze zdobią 44 kasetony z mozaikami. Figury nad ołtarzem przedstawiają świętych jezuitów: Andrzeja Bobole, Ignacego Loyole, Franciszka Ksawerego i Stanisława Kostkę. Przy filarze z prawej strony nawy głównej umieszczono sarkofag błogosławionego ojca Jana Beyzyma. W 2008 roku przy filarze od lewej nawy umieszczono sarkofag z białego piaskowca z brązową figurą służebnicy boskiej Rozalii Celakówny. Organy, które mają 47 głosów, zakupiono w 1928 roku w znanej firmie Riegerów. W absydach naw bocznych znajduje się 6 ołtarzy. Uwagę zwraca przede wszystkim ołtarz Matki Boskiej Anielskiej, który, zdaniem historyków sztuki, jest jednym z najcenniejszych dzieł sztuki sakralnej w Polsce okresu międzywojennego. Przez całe prezbiterium ciągnie się wspaniały mozaikowy fryz zaprojektowany przez Piotra Stachiewicza. Fryz o długości 30 metrów i wysokości 2 metrów wykonała wenecka firma Angelo Gianese. Mozaikę umieszczono na ścianie prezbiterium w 1921 roku. Składa się z ponad 500 000 elementów. Mozaika stanowi harmonijny układ kompozycyjny w stylu bizantyńskim, symetrycznie rozdzielony centralną postacią Chrystusa. Przedstawia hołd narodu polskiego składany Najświętszemu Sercu Jezusowemu.
Zbawiciela ukazującego swe serce adoruje grupa 55 osób. Po prawej stronie Chrystusa zostali przedstawieni polscy święci i błogosławieni, zaś po lewej stronie przedstawiciele poszczególnych stanów narodu. Ideę wybudowania w Krakowie świątyni Serca Jezusa zaczerpnięto z bazyliki Sacré-Cœur, która w tym czasie wznoszona była na szczycie wzgórza Montmartre w Paryżu. Wybudowana przed 100 laty krakowska świątynia powstała, by jednoczyć Polaków żyjących wówczas pod zaborami, a także tych, którzy zostali zmuszeni do emigracji. Dziś pozostaje jednym z najwybitniejszych dzieł polskiej sztuki sakralnej z początków XX wieku. Niezmiennie od czasu powstania zachwyca swoim pięknem i majestatem.